Siemanko, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj vlogmas numer dziewięć. Zaczynamy od herbaty. To jest Tropical Black Tea. Mhm. Okej. Parzy się woda, a my otwieramy Revolution. Mam nadzieję, że to nie będzie żaden mini pędzelek. Kurczę, ja jestem sceptycznie nastawiona do tych podłużnych tych, bo to będzie albo mini maskara, albo czarna kredka do oczu, nie? Na bank. Co to jest? Cool stick. Muszka. No co? O, to nie jest nic z tych rzeczy. Jest coś takiego? Czy to jest... Czy to jest taki cień do powiek w sticku? Ej, pozytywnie mnie zaskoczyli, bo już na nich tak gadałam. Revolution przychodzi samo... Revolution przychodzi samo siebie w tym roku, jeśli chodzi o kalendarz, naprawdę, nie? Brillant coś tam. Mi się wydaje, że to jest takie, wiecie, w sensie... Ja nie wiem, czy wam teraz pokażę, bo ja mam maseczkę, ale... To jest coś takiego? To nie jest coś takiego. Nie wiem, słabo to widać. Co to jest w ogóle? No, to będzie cień do powiek. Ej, ale fajnie, zaskoczyli mnie miło. Akurat taki chłodny, zimowy odcień idealnie będzie pasował do tego różu, do tego rozświetlacza. No, super, Revolution. Z roku na rok coraz lepiej, naprawdę. Ja się fatalnie dzisiaj czuję. Ale muszę się ogarnąć. Muszę ogarnąć mieszkanie. Ja się dzisiaj wybieram na Mistrzostwa Polski. W Gdańsku są, boksu. Także fajnie, super. Wybierzemy się tam. Muszę odratować moją kitę, bo taka już jest trochę zdechnięta. Więc ja ją spsikałam takim olejkiem.
Rozczesuję ją i te wszystkie takie brzydkie, o, te zaplątane <laughs> wychodzi, a te wszystkie brzydkie później obetniemy. No bo jak to jest takie e, zbite i tak dalej, no to widać, że to są sztuczne włosy. E, o, takie kołtuny, że szczotka mi wyleciała. Także musimy troszeczkę do użytku to doprowadzić, żeby to fajnie, jak najbardziej naturalnie wyglądało. Co się wokół gumeczki zaplątało, to to przycinam wszystko. Jezu, ja jestem dzisiaj spóźniona, jak nie wiem. Za pół godziny się mistrzostwa zaczynają. Ja dopiero teraz przeczytałam, że Marcin ma trzecią walkę. Czyli to jest na początku i nie mogę się spóźnić, bo przegapię jego walkę. A jestem w totalnej rozsypce. Okej. Jestem prawie gotowa. Mój outfit nie jest jakoś specjalny. Robiłam na szybciocha, mam mordowy ten, takie lacze. I lecimy.
Sako Gdańsk, Marcin Biejek w niebieskim, Michał Błaziak. Trzeciej zwycięża, pochodzący ze Złotowa, reprezentujący Sako Gdańsk, Marcin Biejek!